Mapy Krakowa, czy mapa bazowa.
Ale to chyba nie ma co dyskutować, bo wchodzi w drogę, trzeba negatywnie zaopiniować i tyle.
Tu, fotomapa dwa tysiące jedenaście.
To jest szczęka.
Cii, ale proszę Państwa, spokojnie, dojdziemy do tego. No i niech Pan to kliknie.
No kliknąłem.
Trzeba poczekać. Trzeba poczekać. Proszę Państwa, fioletowe kreski to są kreski pokazujące granice pasa drogowego docelowego.
Hmm.
Myślę, że to jasne takie, co tam Pan ma takie, ten, to jest pokazujący istniejący przebieg drogi.
To pewnie jest istniejący. Pewnie tak.
Ja bym prosił, żeby dać negatywną, bo tak, dwieście sześćdziesiąt jeden przez pięć to jest działka, którą, która jest kwestia zbycia. Jako, jako dopełnienie, czy dopełnienie funkcji działki dwieście sześćdziesiąt jeden przez pięć, dwieście sześćdziesiąt jeden przez cztery i działki trzydzieści sześć przez piętnaście.
dwieście sześćdziesiąt jeden przez cztery. Przez cztery.
Ta trzydzieści sześć przez piętnaście to jest ta działka wyższa.
Ta wyższa, taka duża.
No. Tomku, czy ty mi poprawiłeś tą poprawkę? Mógłbyś jeszcze raz odczytać, żebyśmy to...
No. Jakkolwiek, tak powiem szczerze, że od tego ósmego lipca te działki zostały rozpodzielone i <laughs> poszatkowane dodatkowo.
No ale jak przysłowia to
Oczywiście, że tak. Więc tak, jeszcze raz odczytam, żeby nie było nieporozumień. W paragrafie jeden zdanie winno brzmieć: opiniuje się negatywnie zbycie działki numer dwieście sześćdziesiąt jeden przez pięć w dalszymi, że tak powiem, tutaj słownictwem
Widzi pan?
Nie no.
oraz, oraz należy wykreślić słowo koncepcja.
Znaczy, tutaj po kolei.
W uzas-, w uzasadnieniu dopisać tak, no bo to jest, Pani Gosiu, yy, w uzasadnieniu dopisać działka numer dwieście sześćdziesiąt jeden przez pięć zgodnie z obowiązującym M P Z P obszary Zabłocie znajduje się częściowo w liniach rozgraniczających pasa drogowego ulicy Przemysłowej.
no nie tylko. Ja wiem.
Jako że w uzasadnieniu druku numer dwanaście jest to sakramentalne, uchwałę podejmuje się zgodnie z kompetencjami, o tym nie piszę, bo musi to być również zawarte w uzasadnieniu.
I rozumiem, że paragraf drugi zostaje bez zmian. Dobrze.
Paragraf drugi zostaje bez zmian, bo o nim
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze w tej sprawie zabrać głos?
Pytanie, czy ona tu faktycznie jest w tym pasie?
No tutaj. Znaczy jak to w ogóle widać, budynek jest w, w tej
Znaczy, proszę Państwa, co innego jest dzisiejszy przebieg, co innego jest dzisiejszy przebieg ulicy. To są bardzo szerokie pasy, bo tak naprawdę to jest pas, tak naprawdę to jest pas, ja to robię mopem, tam jest mop. E, tak naprawdę, proszę Państwa, ten, ten rozjazd, który tu jest pokazany, jest dość szeroki i on, on pokazuje jakby
bardzo szeroki jest.
kwestię, zresztą widać, że tu jest przesunięcie, tak? I pewnie ta droga tak naprawdę Jak patrzę na to, to, to tak naprawdę ta droga nie wejdzie w ten budynek, tylko raczej pójdzie tutaj w tą stronę pana Bolka, tak? Czyli, yy, ale i tak musi mieć, bo dzisiaj tam, proszę Państwa, na tym odcinku tej drogi, yy, znaczy w ogóle tam jest problem nieuregulowanego stanu prawnego, jak na większości ulic na Zabłociu, ponieważ część tych ulic ma właścicieli prywatnych, z czym się borykamy, że to są jako drogi wewnętrzne. Nie można tam ani wprowadzić strefy, ani uregulować stanu prawnego. Yy, natomiast docelowo nie ma?
Mop się zepsuł.
No to trzeba...
Ale miotła tam była!
Nie, miotła jest jeszcze.
O,
Eee, mamy sportowca.
Jak się jeździ na rowerze, to niestety.
to Paweł, proszę pokazać panu Bogdanowi.
Nie, to, to, to miało długo, trudno. Teraz rzucili i znowu poleciło.
Więc proszę Państwa, tam nie ma dzisiaj ani chodnika, a te pasy rozgraniczające pokazują zarówno i chodnik, jak i jezdnię o dwóch parametrach, jak i również kawałek pobocza. Panie Bogdanie, jeszcze ma Pan jakieś pytania, wątpliwości?
Nie, nie.
Czy ktoś ma jakieś pytania, wątpliwości?
Nie, jeszcze pana.
W takim razie przystępujemy do przegłosowania poprawki pana Tomasza Kołomińskiego. Kto jest za przyjęciem poprawki?
Ale nie przepraszam. Czemu tak jedna linia na liście obecności dajmy?
Kto z Państwa jest przeciw? Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Poprawka została przyjęta siedemnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących. Proszę Państwa, przystępujemy do przegłosowania uchwały wraz z przyjętą poprawką.
Owszem,
Kto z Państwa jest za?
i to mi się podoba.
Kto z Państwa jest przeciw? Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. szesnaście za, zero przeciw, jeden się wstrzymał.
Bo mi tu ja też.
Dziękuję. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, następny, następny projekt uchwały to jest projekt Komisji Infrastruktury w sprawie rezygnacji z członkostwa w Komisji Infrastruktury. Dotyczy to mojej osoby. Złożyłem rezygnację i podtrzymuję tą rezygnację. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za?
Ale nie no, jestem w szoku.
Nie, no, znaczy ja, proszę nie być w szoku, ponieważ mam bardzo dużo obowiązków i komisja dość intensywnie pracuje i ja powiem szczerze, no, nie jestem w stanie do późna wytrzymać na komisji na zasadzie czasowej, natomiast obiecałem panu Tadeuszowi, że w każdej chwili, kiedy będzie taka potrzeba, na pewno będą, to jestem do dyspozycji komisji i na pewno na tej komisji się pojawię.
A, to co? To niech pan mi spokój.
Przystępujemy do głosowania. Kto jest z Państwa za?
Kto z Państwa jest przeciw? Kto z Państwa się wstrzymał?
Widzę, widzę, widzę.
Dziękuję.
Przeciw jeden.
Jedna osoba, tak?
Tak.
Czy przeciw?
Je... Przeciw, przeciw. Dziękuję. Proszę Państwa, szesnaście za, jeden przeciw, zero wstrzymujących. Proszę Państwa, i muszę Państwu powiedzieć, że na tym dobiegliśmy do końca uchwał.
Wody mi będzie.
Jeżeli Państwo jeszcze wytrzymacie chwilkę, to ja mam parę rzeczy.
Amunicja Jest.
Jeżeli dobrze pójdzie, to skończymy szybko.
Tak, amunicja to też naprawdę kobieta
O,
Eee...
taka
Szanowni Państwo, tak jak obiecywałem, tak, Pani Basia liczy, żeby zmienione wnioski w wykonaniu przewodniczącego nie były dłuższe niż sesja. Eee, następna sesja to jest dwudziesty pierwszy kwiecień, godzina osiemnasta, wtorek. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszam.
O osiemnastej co?
Eee, tak, o osiemnastej. Proszę Państwa, e, to co mówiłem, umawiamy się, czy ten jedenastego kwietnia, sobota, objazd dzielnicy gdzieś koło godziny piętnastej e, jest dla Państwa akceptowalnym terminem?
jedenastego kwietnia, pani.
Zaraz, kiedy, przepraszam.
jedenastego kwietnia, sobota, około godziny piętnastej. Ja to jeszcze potwierdzę, myślę, że wystartuje.
A kiedy objazd jest?
A powrót, Pani Basiu, to w zależności jak się rozwinie wycieczka.
U pani zakręcimy pod domem.
Przepraszam, ale czym, czym będziemy przy tego się przemieszczać?
Ognisko kiedy zgaśnie, panie W zależności kiedy ognisko
Busem.
Busem.
zgaśnie kiełbasy
Tak.
A jakby było dużo radnych, to zmieścimy się?
zostaną.
To znaczy, dlatego ja mam prośbę, bo generalnie jest nas dwadzieścia, mogę, generalnie nas dwadzieścia, jest dwadzieścia jeden osób, więc chciałbym wziąć takiego busa, y, który nas wszystkich zmieści.
To jest taki bus, no biorę. No jest. No właśnie, to by dobrze.
Więc gdyby ktoś, kogoś z Państwa miało nie być, to prosiłbym o informację. Znaczy myślę, że to i tak będzie bus, który, bo ten bus, który tam, ten to bierze chyba dziewiętnaście osób. Więc myślę, że te dwie osoby jakieś tam ten, y, na pewno nie będzie, powiem tak, na pewno nie będzie mniejszy. E, chciałbym, żebyśmy byli wszyscy w jednym pojeździe. E,
Na dobrej nazwie. Bardzo dobrze, panie przewodniczący. Pełna demokracja. Jedziemy.
Najlepiej byłby ten ranek.
proszę Państwa, ja jeszcze, ja jeszcze te, te godzinę, godzinę nie przewiduję.
A osoba towarzysząca jakby była, to...
Godzinę, godzinę Państwu potwierdzę, ale wstępnie umawiamy się gdzieś koło godziny piętnastej. Myślę, że zrobimy ten wyjazd tutaj spod Rady Dzielnicy. I tak jak Pani Basia prosiła, bo faktycznie ostatnio to się skończyło na tym, że pojechaliśmy na, na te nasze wschodnie rubieże i, i potem rejon centrum troszeczkę nie przejechaliśmy do końca, więc umawiamy się, że zaczynamy tutaj od Podgórza.
No nie, ja mówię ogólnie towarzysząca.
Pani Basiu, mogła być gorzej. Bardzo dobrze. Bądź pani spokojna, będzie dobrze. Będę pani pilnował.
Yy.
Odprowadzę pani.
A ja myślę, a propos tego, yy, panie przewodniczący, a propos tego objazdu, to
Strzelających i...
Tak.
jaki to jest, jak wyznaczony już jakiś jest... Yy...
Cała dzielnica.
Cała dzielnica, panie Adamie, żarty się kończą.
Tak. A zakończenie gdzie przewodniczący
Na tą chwilę czekałem cztery lata.
A nie,
przewiduje?
Tak.
Znaczy przywieziemy, przywieziemy Państwa z powrotem na rynek podgórski, tak spokojnie.
a, żeby nie zabłądzić, ja dobrze, bardzo dobrze, tak jest.
Nie powiedz nie tobie, a Ale się ściemnia.
A pani Basiu.
Pani Basiu, nie ściemnia się, o szóstej będzie. W przyszłym tygodniu jest przesunięcie czasu.
Tak.
Myślę, że do jedenastego kwietnia będzie na tyle jasno, że przynajmniej te cztery godziny to mamy spokojnie.
No tak szybko przejedziemy, że nic nie będziemy widzieli.
Módlmy się o pogodę tylko.
Proszę Państwa, jeżeli nie zdążymy, to będziemy robić drugi objazd. Proszę się nie martwić. Szanowni Państwo, tu mam prośbę. Bardzo apeluję do komisji, żeby faktycznie nie zostawiać rzeczy na ostatnią chwilę. Jeżeli chodzi zarówno o uchwały, proszę Państwa, jest naprawdę na tyle czasu, żeby podjąć te uchwały tak, żeby nawet zażyć się nad tym pokoju, żeby nie dochodziło do takich sytuacji jak dzisiaj. Są rzeczy, które siedzą w dzielnicy, znaczy macie Państwo w komisjach dość długo. Też bardzo bym prosił, żebyście Państwo z tych komisji, to już parokrotnie apelowałem, żeby były informacje o treściach pism, które chcecie, żeby Państwo i jakie treści mają wyjść. Jeżeli Państwo nie do końca coś wiecie, to prosiłbym o konsultację. Proszę do mnie zadzwonić. Przerwa techniczna.
A to
Tak.
Nie, bo nie jest nagrywane.
Nie, ale a to nie musi być nagrywane na roboczo. Panie Przewodniczący, bo tak się składa, że komenda słucha Komisji Praworządności. No rzeczywiście akurat był taki okres, gdzie i radni chorują, nawet dzisiaj nie ma, i jednej radnej, radnego. Staram się w miarę możliwości, żeby jak ma być Komisja Praworządności, żeby byli wszyscy, bo nie ma tematu tabu. W związku z powyższym, żeby, i dlatego może o, opiniowanie, chociaż ja uważam, że jeżeli ktoś rezygnuje z danej komisji, to nie ma, nie ma potrzeby jakiejkolwiek opinii komisji z uwagi, bo jak ktoś składa rezygnację, to jaki może mieć wpływ na to komisja. W związku z powyższym do wszystkich, którzy pozostali w Komisji Praworządności, informuję, że trzydziestego o godzinie dziewiętnastej, Poniedziałek, droga Pani, o dziewiętnastej, bo niektórzy jeżdżą samochodami, żeby koszty były dojazdu tańsze, mniejsze.
Jaki to dzień?
Nawet nie dojazdu, tylko parkowania.
I parkowania. O dziewiętnastej w poniedziałek wszystkich Państwa serdecznie witam.
Zapraszam.
I zapraszam.
Ja, ja uważam, że parkowanie w diecie się zawsze znajdzie gdzieś tam, nie? Miejsce trzy złote czy sześć. Dieta.
Ale
Ty, Tomek, dajesz radę.
Ja daję radę. W związku z czym, w związku z czym no, to, to te argumenty parkowania.
Ale nie, ale, ale każdy ma swoje argumenty.
Ale to Bolesku.
Ale może jednak
Nie, nie, dzisiaj.
Numer.
Panie Tomaszu, nie wszyscy mają takie diety.
Ale to nie chodziło o pana Tomasza, bo pan Tomasz ma raczej abonament, a pan przychodzi do rady na nowo.
Ale, ale ja pani powiem pani jedną rzecz, że akurat y, y, mogę zmienić na osiemnastą, no nikt jeszcze się taki nie, nie narodził, który by wszystkim dogodził.
Dobrze, ja za ten abonament
Jedni mówią o dziewiętnastej, pani osiemnastej, ja naprawdę nie wiem. A chciałbym wszystkim jakoś działać. O.
Znaczy, panie Bolku, ja mam tylko prośbę, bo tam przyszło pismo, yy, prośba o poparcie do...
Ja wszystkie, wszystkie gdzie skrzyżowanie.
Momencie. Ale nie chodzi mi o skrzyżowanie w tym momencie, tylko chodzi mi o pismo od pani naczelnik Straży Miejskiej w sprawie, w sprawie poparcia strażnika miejskiego do
Oczonka. Do
tej nagrody Bezpieczny Kraków.
Na nagrodę, tak?
Dobrze.
Bo ja nie wiem, czy to musi być uchwała. Nie pamiętam, jak to jest, czy to jest uchwałą Rady Miasta Dzielnicy.
Panie Przewodniczący, jeżeli rzeczywiście u pani naczelnik jest osoba, która, bo ostatnio odmawiali i naczelniczka, i brygadierzy, i policja, bo tam są te pewne kryteria. Oczywiście w takim układzie, jeżeli to pozwolicie Państwo, że ja zadzwonię do pani naczelnik i po prostu zaproszę tego funkcjonariusza.
Tam są,
Nie, jest, ja myślę, że nie ma
Daj mu pan
Ale żeby
sensu.
spokój.
coś bliżej wiedzieć, wystarczy.
Ale jest opisane, jest opisane.
Jest?
Ja bym, ja myślę, że nie ma sensu, nie ma sensu tutaj ściągać pan.
No to podejmiemy uchwałę.
Doegzaminować, no właśnie.
No, proszę Państwa, też mają.